Nagrywa?
Mhm.
Jak się jedzie po takiej dziurawej drodze?
Można pana na chwileczkę zaprosić tutaj na rozmowę? Witam, nazywam się Adam Goździewski, jestem kandydatem do Rady Miasta z Piasków.
Tam?
I robimy taki właśnie krótki tutaj filmik. Nagrywamy mieszkańców, pan jest z Piaski, Smukalską, pan jest?
Kapuściska.
Kapuściska, no ale jeździ pan tutaj tędy, widzi pan co tutaj, jak to wygląda wszystko, nie?
No jeszcze. Mhm.
I co pan myśli o tej drodze?
No ścieżka by się przydała.
No ścieżka to ogólnie to wiadomo, nie? Ale tu pan zobaczy, jak wygląda asfalt, nie?
No łata na łacie jest.
Łata na łacie, no my tu, ja tu jestem, mieszkam na Piaskach, można powiedzieć, od dzieciaka, to ten asfalt był robiony w czynie społecznym przez mieszkańców i do dnia dzisiejszego taki został.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikt tutaj nic z tym nigdy nie zrobił, nie? Dlatego też walczymy o to, no będziemy na YouTube'a wrzucali filmik, żeby tutaj jak najwięcej odsłon było, żeby też pokazać ten problem, bo no urzędnicy są tacy, jacy są, siedzą za biurkiem, nawet nie wyjdą, nie zobaczą, jak to tu wygląda, nie?
Mhm. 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 Chodnik, łatanie i ścieżka.
I ścieżka.
Wszyscy będą zadowoleni.
Wszyscy będą zadowoleni.
Tak jest.
Ja zapraszam też na głosowanie na 16 listopada, bo z Kapuścisk też nasi kandydaci startują z metropolii bydgoskiej.
Mhm. Mhm.
Lista numer 15, jesteśmy bezpartyjną organizacją, także nie jesteśmy związani w żaden sposób przez jakieś tam układy partyjne, nie?
Mhm. Mhm.
To jest też ważne.
Dobra.
Dziękuję.
O, tam już się dalej ścieżka udała.
Ale kawałek tylko, nie?
Kawałek, tak.
No ale jest ten kawałek ścieżki jest na zdjęciach, miasto się chwali, że ścieżkę zrobiło na piaski, a to jest 500 metrów, nie?
Mhm. Właśnie.
Także
Na początku nie wiedziałem, gdzie to jest, czy to Bydgoszcz na pewno. <laughs> Jak jechałem przez przypadek i jednak.
szerokiej drogi, pozdrawiam, do widzenia.
Dziękuję, pozdrawiam.
Do widzenia.